Zagraliśmy dzisiaj słabe, słabe spotkanie. Pierwsza połowa mm, fatalna, można powiedzieć, druga może trochę lepsza, były sytuacje, ale niestety zero jeden.
Będziemy musieli to jak najszybciej przeanalizować. Już w szatni padły no, głośne słowa i w drugiej połowie to inaczej wyglądało. Za- zaangażowanie było już dużo wyższe i wtedy no, można w piłkę grać, no ale tak zagraliśmy tak słabą pierwszą połowę, że już no, ciężko było odwrócić los.
Przyjechaliśmy tutaj, wiedzieliśmy, że w Chorzowie jest ciężki teren i to się potwierdziło. W drugiej połowie troszeczkę zostaliśmy zepchnięci, sami cofnęliśmy się niepotrzebnie do tyłu i, i Ruch miał kilka okazji do zdobycia bramki. Ale myślę, że z przebiegu całego spotkania zasłużyliśmy na te trzy punkty.
Nie stworzyliśmy sobie w pierwszej połowie żadnej sytuacji, w drugiej, w drugiej było troszeczkę lepiej, ale to też dlatego, że Bełchatów już się zupełnie cofnął i chciał dowieść wynik do końca, oddał, oddał nam zupełnie inicjatywę i, i może dochodziliśmy do, na pewno nie do stuprocentowych sytuacji, ale, ale jakieś, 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 jakieś one były. Szkoda, no szkoda tego jeden zero. No zabrakło, no nie wiem czy trochę, ale, ale no cały mecz trzeba zagrać lepiej, żeby, żeby uzyskać korzystny wynik.
Było inne ustawienie, ale trenowaliśmy to przez cały tydzień i nie powinno to tak wyglądać, bo mieliśmy założenia i każdy wiedział, co musi zrobić na szczególnej pozycji. Myślę, że ogólnie weszliśmy w mecz słabo, obojętnie jakie ustawienie byśmy mieli, by to źle wyglądało, bo nie było takie zaangażowanie, jak zawsze zwykle u nas to widać i nie tworzyliśmy zespół, jak nas, co nas, naszą siłą jest.
Nie patrzymy na tabelę, bo tabela jest złudna. W tej lidze każdy może wygrać z każdym, każdy może przegrać z każdym, także, także każde spotkanie jest ciężkie i inne. Tak jak powiedziałem wcześniej, my spodziewaliśmy się tutaj ciężkiego terenu i to się potwierdziło. Chwała chłopakom, że, że dali z siebie wszystko. Przez dziewięćdziesiąt minut wybiegaliśmy to, to spotkanie, choć było, było ciężko naprawdę. W pewnych momentach widziałem, że zatykało, ale, ale najważniejsze trzy punkty.
Bełchatów uzyskał to, co chciał, czyli grał, grał cierpliwie w defensywie, solidnie i wyprowadzał kontry. Po takiej kontrze udało mu się strzelić bramkę i, no i dowieźli wynik.
Teraz czeka nas ważny mecz w środę. Musimy przejść tą rundę i wtedy znowu w Ekstraklasie zaczynać zbierać punkty i wtedy pomyślimy o derbach.